Siemanko widzowie, to ja, Miss Ania widzowie. Co będziemy oczywiście robić, oczywiście już mówię. Dzisiaj sobie otworzymy małe co nieco. Dzisiaj otworzymy sobie, już pokazuję. Tadam! Tak, sobie otworzymy widzowie, jak widzicie widzowie, Lego Minifigurek, seria widzowie dwudziesta szósta widzowie. Jest do zdobycia widzowie dwanaście tych. Tu się znajduje tylko jedna figurka widzowie. Bo jak wiecie widzowie, niedawno widzowie byłam w Lego Store i zakupiłam, jak widzicie, te trzy minifigurki, bo mamy w każdym po jednej sztuce. Ale widzowie, nie otworzymy widzowie tych pudełek, bo to są widzowie, jak widzicie, zmieniło się. Zaraz troszkę się wytłumaczę oczywiście, co się tu pozmieniało trochę. Widzowie, otworzymy sobie tylko dzisiaj jedną minifigurkę, dlatego widzowie wylosuję którąś, bo trochę już trochę wiem, co tam w środku jest, ale to zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Widzowie, bo nawet na szalcie pisałam. To widzowie, może wylosujemy... Mm. Dobra, niech będzie ta. Wylosujemy sobie tą, tą figureczkę, jaka tamten. Te sobie oczywiście odłożymy. No i oczywiście już pokazuję. Oczywiście to jest widzowie seria Kosmos, bo widać po kosmosie. I takie możemy, jak widzicie tu na zdjęciu, tutaj takie zdobyć. Są bardzo niektóre ciekawe, widzowie. No i tłumaczę oczywiście, o co chodzi widzowie, skąd ja wiem, co tutaj, no w tych pudełeczkach, co widzowie, bo jak widzicie, teraz mamy pudełeczka widzowie. To się zmieniło widzowie od serii dwudziestej już yy, piątej, bo też już były pudełeczka. No i się zmieniło, jak widzicie, no i teraz nie możemy sobie macać oczywiście widzowie, yy, co jest w środku, ale jest taki sposób, który nam, może niektórzy z Was znają, a może nie. Jest taki sposób, że chodzi widzowie o ten kodzik, widzowie. Jest taka specjalna aplikacja, że jak zeskanujecie sobie ten kodzik, no to wiecie wtedy w środku, co się znajduje, widzowie. Ta aplikacja na telefon się jak coś nazywa, sobie napisałam, żeby <laughs> nie było, yy, wiecie, żebym nie zapomniała. Nazywa się to Brick Search. O, tak się jak coś nazywa ta aplikacja. Możecie sobie ją w Google, yy, sklepie Playu, na przykład Google, coś tam wiecie, o co chodzi. Tam gdzie ściągamy różne aplikacje. No i jak wpiszecie, no to sobie ściągniecie i tam możecie sobie, tam jest po prostu ten. I po prostu zeskanujecie, bo tam jest taki specjalny aparat, zeskanujecie, no i wtedy wiecie, co jest w środku. Tak, o to w tym chodzi. To jak ktoś nie zna tego sposobu, no to oczywiście wytłumaczyłam, o co chodzi. No i wybrałam tylko widzowie trzy minifigurki. Ja nie będę zbierała całej kolekcji, bo ja wybrałam takie chyba dla siebie na przykład najbardziej ciekawe. Bo, bo inne oczywiście tak średnio, a wiecie, wybrałam takie chyba najbardziej ciekawe. Dobra, nie przedłużając widzowie, nie przedłużając oczywiście, otworzymy sobie oczywiście to pudełeczko.
No bo dwoma rękami będzie mi lepiej. No i zobaczymy, jak to otworzyć, bo ja <laughs> pierwszy raz, widzowie, otwieram te pudełeczka z figurkami. Ale możecie na przykład napisać, czy widzowie zbieracie całą kolekcję z tej serii Kosmos, tej dwudziestej szóstej, czy nie, bo ja <laughs> nie będę. Tylko po prostu wybrałam takie trzy minifigurki, które dla mnie były najładniejsze i takie chyba najbardziej, jak to powiedzieć, chyba takie charakterystyczne. Czekajcie, to jakoś to ładnie otworzę, spróbuję. Bo może zostawię sobie jedno pudełko, ale nie jestem pewna. Czekajcie. Bo wiecie, jeszcze jak były saszetki, no to kiedyś się widzowie otwierało, wiecie, normalnie można sobie było wyczuć. Dobra, coś tam mamy. Dobra, już tam chyba już widzę naszą figurkę. Dobra, udało mi się otworzyć. Nie wiem, może sobie zostawię, albo jakoś sobie, nie wiem, utnę, ale zobaczę, albo ten. No i mamy tutaj już, widzowie, pokazaną jakąś figureczkę. Już oczywiście wysypuję i już Wam pokazuję. Albo tak najpierw pokażę, a dopiero składamy. No i mamy tu taką, taką figurkę. Dobra, jedną ręką powyciągam. Mamy tak. Yy, jak widzicie, is-, no nie instrukcje, instrukcje i po prostu wiecie, jakie są minifigurki, to zaraz sobie zobaczymy. No i mamy tu naszą minifigurkę. I mamy tu elementy. I zobaczcie, jaka ładna płytka się trafiła. Taka jak, no widać, że to jest kosmos. Bardzo mi się podoba ta płytka. Dobra. No i mamy tu naszą minifigurkę. I pierwszą, którą ja tak jakby wybrałam, to wybrałam, widzowie, tą. No dobra, widzowie, to ja wezmę dwu, no wiecie, dwa rączki. No bo się przydadzą mi, widzowie, dwie. Bo jak mam składać. A te, no, poprzednie, te kolejne figurki, no to stworzę innym razem, innym odcinku, to oczekujcie. Dobra, ja składam naszą tą, ten, zaraz zobaczymy, jak ona się tam nazywa. Bo zapomniałam, jak się ona nazywa. Czekajcie. A, tu ma jakąś sukienkę czy coś. Okej. Dobra, na razie złożę tak ten, bez, wiecie, patrzenia na instrukcję, bo na pewno jest pokazane, jak się składa tą figurkę. Ale o, nawet ma ta figurka, widzowie, dwie twarze. Nie wiem, damy jakąś... Dobra, taką... Taką damy jej. Damy jak jej taki super, widzę, kask. Damy tutaj, widzowie, broń. Jakiś pistolet, widzę. No i do tego mamy takiego jakiegoś pieseczka, zaraz wam jego pokażę.
Czekajcie, tylko ustawię. O, na tej plakietce. Oczywiście pudełko na razie sobie odłożę, nie wiem, czy wrzucę po prostu jedno, jakieś kolejne, może jak będę otwierała tamte widzowie, to może mi się uda ładnie, bo może bym sobie zostawiła na przykład, no nie całe pudełko, ale na przykład ten początek, żebym miała taką jakby <laughs> pamiątkę, bo później to nie będzie. No dobra, mamy naszą minifigurkę, tu jest, jak widzicie, dziewczyna z takim, widzowie, pieskiem. Ja sobie taką wybrałam, widzowie, bo mi się bardzo spodobał, widzowie, ten bulldog francuski i to jest, widzowie, jak widzicie, taki bulldog, no to jest chyba robot, no bo widać po tych oczach, że to nie jest zwyczajny pies, tylko taki, wiecie, piesek robo, yy, robot po prostu. Ale mówię, mi się spodobał, mówię, widzowie, wezmę go, bo jest nawet super. No i mamy naszą taką kosmonautkę, bo jak widzicie, ma tutaj, jak widzicie, broń, oczywiście taką szczelbę. Jak widzicie, ma tutaj, yy, naprawdę podoba mi się kolor tej stroju, widać, że jest kosmonautką. Ma fajny ten hełm, ma tutaj, jak widzicie, taki fajny kucyk, widać, że ma takie yy, rude włosy. Twarz jest super, ma też dwie twarze, bo ma... A dobra, na razie ten... Dobra, ten pieska to za później weźmiemy, no. Będzie nam teraz ten. Ma tu, jak widzicie, taką fajny, ma... podoba mi się jej ten makijaż, fajna jest. Ma tutaj fajnie pomalowane, ma tutaj, jak widzicie, taką uśmiechniętą, a drugą taką... Mhm, okej. No to ma dwie twarze, to spoko. Na razie jej zostawię, wiecie, taką twarz, bo tak jest, widzowie, nawet, wiecie, na... Czekajcie. Nawet na tym tutaj zdjęciu, że ma tą twarz, to jej zostawimy taką. No ale powiem wam, że spoko, widzowie, no wiecie, od razu możecie zobaczyć, jakie figurki chcecie, wiecie, bo nie każdy, wiecie, chce całą kolekcję, tylko wybiera sobie, wiecie, takie, które są najbardziej ciekawe i powiem wam szczerze, że jest fajne, bo dostajemy takiego fajnego pieska. Zwierzaków nigdy z Lego za wiele, no i dostajemy nawet spoko taką dziewczynę, która no fajnie, w fajnym stroju wygląda. Fajnie mi ten bulldog stał. Dobra, nie wiem. Jakoś ładnie mi stała, a teraz... O, dobra, niech będzie tak. Będzie tutaj tak stał, bo on, widzę, potrzebuje. No i podoba mi się naprawdę ta płytka na figurkę, bo widać, że taka inna, bo zawsze dostaliśmy, jak pamiętacie, otwierałam kiedyś serię Lego Minifigures tylko z innej, chyba Disneya i jeszcze jakiejś, no to wtedy były takie czarne, a tutaj jest taka, taka wyjątkowa. No dobra, ym, zobaczymy sobie tą instrukcję. No bardziej instrukcję, bardziej plak, taki... No to sobie na pewno zostawię na sto procent. Dobra, otwieramy. Zobaczymy, jakie tu można oczywiście trafić, bo tu można trafić. Jest tu sporo.
No dobra. Mamy tu z tyłu pokazaną, jak widzicie, instrukcję, ale nie tej, tej dziewczyny, tylko jakiegoś z pingwinem, jakiegoś takiego i kosmonautkę. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Mamy pierwsze, jak widzicie, minifigurkę z kosmonautką. Ja widzowie, jak coś, no to po prostu zrezygnowałam, bo tak mi się średnio podoba. Tu mamy jakiegoś fana yy, kosmitów chyba, bo widać się przebrał i ma... Jedyna fajna w nim jest, widzowie, rzecz, że ma fajne te figurki małe kosmonautów. To nawet mi się podoba. Ale sam, no wiecie, ten gościu tak średni. Tu mamy drug... trójka, to jest taki, jak widzicie, kosmonauta z aparatem. I mamy tutaj, widzowie, naszą dziewczynę, którą posiadamy. Ona jakoś się nazywa, tylko zapomniałam. Jak coś to napiszę, widzowie, bo nie, teraz nie mogę sobie przypomnieć, widzowie, bo jak widzowie skanowałam, to tam było napisane, jak ona się nazywa, ale widzowie zapomniałam. Jak coś na to napiszę, widzowie, opisie, jak ona się nazywa. Ale to jest jakaś taka retro, czy coś takiego to widzowie miało być. To retro, retro coś tam. Jak dobrze zapamiętałam nazwę. Retro coś tam. No może niektórzy wiedzą, jak się nazywa, ale coś takiego. No to mamy, widzowie, tą czwórkę, bo widzowie ma fajnego tego pieska, no to mówię, wezmę i też fajnie wyglądała. Kolejnego mamy takiego jakiegoś chłopaka w stroju takim też kosmicznym. Też jest ok. Mamy tutaj, widzicie, taką, tu była, jak pamiętam, opiekunka, widzowie, taka robotyczna i ma tutaj małego takiego kosmonautę. Yy, ale z, też jest fajna. Yy, no i mamy tutaj, no taka, wiecie, opiekunka czy coś takiego. Mamy kolejnego tego gościa i fajnie by pasował w sumie z tą płytką. Tylko zobaczcie, on jako jedyny chyba z tych wszystkich figurek, bo też zauważyłam, że on jako jedyny nie ma żadnego jakiegoś, wiecie o co chodzi, jakichś akcesorii, wiecie. Bo tutaj ona, tutaj ona też nie dostaje w sumie akcesorii zbytnio, bo ma chyba ten pleczak i dlatego, ale ten dostaje jakieś akcesorie, ten ma aparat, który też jest fajny w sumie. Jakiś turysta czy coś, to jest po prostu kosmato, kosmonauta, turysta. Ta jest fajna, bo z tym pieskiem. Ten jest ok. Ta też jest ok, jak ktoś lubi te małe bobaski, no to na przykład jak ktoś chce małego astronautę bobaska, no to można na przykład zdobyć. Mamy, jak widzicie, tutaj tego i szkoda, że właśnie nie dali, ale sam wygląd nawet ok. Mogli jedynie dać mu jakieś, nie wiem, planety czy coś, żeby to pasowało. Mamy kolejną, widzowie, dziewczynę.
I ona jest, widzowie, bo tu mają dwie, widzowie, jakby dziewczyny z, z zwierzątkami. Jedna ma z tym pieskiem, którego ja teraz, jak widzicie, mam. No i druga taka, widzowie, z tym pingwinem. Mógłby być trochę fajniejszy ten pingwin, ale spoko. Kolejną figurkę jest jakiś robot, który widać ma garnek i ten chyba robi jakiś obiad czy coś takiego. Ma fajny element na końcu, ale to jest jakiś robocik, ale spoko. To jest jak coś dziewiątka. Tu mamy, jak widzicie, dziesiątkę to jest jakiś potwór, też spoko wygląda. Jedenastka jest bardzo fajna, bo jak widzicie jest jakiś taki Orion. O, ja pamiętam, ten się nazywa Orion i bardzo fajnie wygląda, widzowie. Ma fajną tą tarczę, no taki krystaliczny, no jest fajny. No i mamy jakiegoś zmutowanego chyba, nie wiem, pół trochę obcy, pół człowiek. No ale też jest spoko. No wszystkie nawet są spoko, ale wiecie, ja wybrałam, widzowie, takie najciekawsze. Nie będę zdradzała teraz oczywiście, które, to będzie tajemnicą. No ale na pewno chciałam tą. No i jeszcze tutaj są dwie, które no oczywiście wybrałam z tych wszystkich, które mi się ten... Bo ja, widzowie, nie będę zbierała tej całej kolekcji, bo mi się tak, wiecie, nie wszystkie podobają. Są fajne, ale wiecie, wzięłam takie najciekawsze dla, jak dla siebie, tak. No, jak coś, no to widzowie, no oceniam tą figurkę bardzo dobrze. Mamy tu słodkiego oczywiście pieska. No i fajna oczywiście, jak widzicie. No i na szczęście, jak widzicie, sukienkę założyłam jej poprawnie, to dobrze na szczęście. Nie będę musiała jej zmieniać. Widzowie, no napiszcie oczywiście, jak oceniacie i napiszcie może w komentarzu oczywiście, jak wam się podoba. No i mam tutaj, jak widzicie, tego jakiegoś tego, napiszcie w komentarzu, czy zbieracie całą kolekcję, czy macie jakieś swoje, które z was byście chcieli z tych figurek oczywiście zgarnąć. No dobra, ja nie przedłużając, widzowie, już kończymy oczywiście odcinek, no bo co tutaj gadać, widzowie, oceniam figurkę dziesięć na dziesięć. W opisie oczywiście podam jej dokładną nazwę tej figurki, jak ona się nazywa. Widzowie, żeby nie było. A widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku, widzowie, dajcie łapkę i subskrypcję. Widzowie, tak, <laughs> dajcie łapkę i suba. Nie przedłużam, widzowie, żegnam się z wami, oczekujcie na otwieranie tych <laughs> dwóch oczywiście kolejnych minifigurek. No i teraz się z wami oczywiście żegnam. No to widzowie, no to pa!